Za każdym razem, kiedy umawiam się z Młodzieżową Radą Miasta Skierniewice, miejsce okazuje się zaskoczeniem. Kiedy usłyszałam, że to będzie zalew w Skierniewicach, mówię miejsce oczywiste, ale okazuje się, że zalew kryje w sobie wiele takich miejsc, do których nie zawsze jest nam po drodze. Dzisiaj Mariusz z Młodzieżowej Rady Miasta zabrał mnie pod słynne drzewo. Cześć, Mariusz.
Dzień dobry.
Zacznę od tego drzewa, bo przyznam szczerze, nie wiem, co to za drzewo. Mówicie na nie dąb i podobno jest słynne. Jak z tą sławą tego drzewa jest?
No ze sławą <laughs> wygląda różnie. Na co dzień spotyka się tu bardzo dużo grono młodzieży. No już tutaj od wiosny zaczynają grillować, bawić się w sezonie letnim. No w tym roku jest trochę mniej młodzieży, no bo większość moich rówieśników chyba poszła do pracy albo też w sezonie lipca oni wyjeżdżają na wczasy, albo jest za gorąco, bo w tym roku mamy bardzo lato upalne, a młodzież nie lubi takich upałów, to dopiero tutaj tak spotykają się w godzinach 18, 19, a nawet 20, a siedzą tu no czasami nawet do północy.
Czyli jednak ciągnie was trochę nad wodę, bo zalew jest, ale tak jak wspomniałam, my siedzimy pod drzewem, nazwijmy je dąb na potrzeby tej rozmowy. Wspomniałeś, że tu dużo młodzieży spotyka się. Co wtedy tutaj się dzieje?
Na pewno wtedy młodzież ani nie gra w szachy, ani nie gra w Chińczyka. No, rozmawiałem ze sobą, tu taki mają swój czas, by się spotkać, bo na co dzień ciężko z tym wychodzeniem. Ja tu też apeluję, żeby jednak mamy tą technologię, mamy te smartfony, mamy te internety, gry komputerowe, ale lepiej wychodzić, wychodzić póki jest czas, mamy wakacje, powinniśmy się bawić, używać. Moim zdaniem smartfony, granie na komputerze, czy granie w Xboxy powinno być zostawione, kiedy faktycznie pada deszcz, kiedy faktycznie jest zimno. Ja preferuję to po szkole w piątek albo w sobotę, kiedy można faktycznie pograć sobie w sezonie zimowym, jesiennym, ale taka pogoda to grzech marnować taką pogodę na bezsensowne granie, więc powinniśmy się spotykać. Wiele ludzi, ja też osobiście znałem takie dzieci, które były chore, mieszkają w szpitalach, marzą, żeby wyjść nawet na ten zalew, czy na inne takie obiekty. A my, niektórzy marnują ten czas, powinni wychodzić, bo mają tą możliwość, a niektórzy nie mają, więc tutaj jeszcze raz apeluję, żeby ludzie spotykali się jak najczęściej to jest możliwe.
Mariusz, przepiękny apel. Ja myślę, że nie tylko do młodzieży, ale do wszystkich mieszkańców Skierniewic. A jeżeli już chcą wyjść na zewnątrz, to na pewno zapraszamy nad Zalew Skierniewicki. Rozmawiając z Tobą dużo wcześniej, planując też audycję Tu Jesteśmy, pytałam, co chcielibyście zrobić w tym miejscu jako Młodzieżowa Rada Miasta. Dziś muszę zapytać Ciebie, jako przedstawiciela Młodzieżowej Rady Miasta, co tutaj można by było zorganizować dla młodzieży, a może nie tylko dla młodzieży.
No tutaj za moimi plecami znajdują się dwa wspaniałe obiekty sportowe. Tutaj młodzież lubi grać w koszykówkę. Między innymi tutaj Polska może się pochwalić taką osobistością, jaką był Marcin Gortat. Wiele młodych chłopców. Jest to postać inspirująca. A tutaj kolejne boisko jest to boisko do gry w piłkę nożną. Tutaj mamy wiele piłkarzy w Skierniewicach, wiele sportowców, którzy bardzo interesują się tą dyscypliną sportową. Również trzymamy kadrę za Polską, narodową kadrę w tej dyscyplinie. Wkrótce zbliża się mundial. Tutaj każdy chce być jak ten Robert Lewandowski. Oczywiście trzymamy kciuki, ponieważ nowy transfer Barcelona, więc nowe sukcesy, życzymy powodzenia. Takim pomysłem, który moim zdaniem, jak i kolegów, których pytałem, co oni by tu widzieli, to jest strzałem w dziesiątkę, byłoby zorganizowanie na tych obiektach sportowych takiego mini turnieju piłkarskiego i mini turnieju do koszykówkę. Jest to bardzo dobry pomysł. Tutaj na WF-ach młodzież bardzo lubi te gry zespołowe i też takie gry wiele uczą. Można rozwijać komunikację, można rozwijać spryt, no i można rozwijać swoje zainteresowanie, jeżeli ktoś lubi grać w takie gry zespołowe.
Ja myślę, że Zalew Skierniewicki nigdy nie miał lepszej reklamy, a na pewno obiekty sportowe, więc drodzy Państwo, zachęcamy do tego, żeby odwiedzić Skierniewicki Zalew, ale przede wszystkim boiska, na których, jak słyszeliśmy, można zorganizować wspaniałe wydarzenia sportowe. No cóż, Lewandowski prawdopodobnie zaczynał w Warszawie, kończy teraz w Barcelonie. Czyli mam nadzieję, że nie kończy. A kto zacznie nad Skierniewickim Zalewem Zadębie, a usłyszymy o nim za parę lat, że dołącza do drużyny Barcelony, to się okaże. Mariusz, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypomnij mi, gdzie jesteśmy.
Oczywiście jesteśmy w centrum osiedla Zalew Zadębie, niedaleko tutaj nowo nazwanej ścieżki Zakochanym w Pomaganiu. Znajdujemy się na wspaniałych obiektach sportowych i również koło słynnego drzewa, które jest bardzo, no jedną z taką popularniejszych miejsc, czyli słynny dąb Zalew Zadębie.
I tu Państwa serdecznie zapraszamy. A na kolejny odcinek audycji Tu Jesteśmy zapraszam już za tydzień.